Czy wiesz, dlaczego toksyczna osoba jest o ciebie patologicznie zazdrosna? Niesamowita zazdrość, którą czują popaprańcy, przenika wszystkie ich relacje i ostatecznie ich niszczy. Toksyk jest zazdrosny o wszystko. Nie może się cieszyć z twojego sukcesu, no chyba że coś z tego zyskają. Nigdy nie będą dla ciebie mili, dla samego bycia dla ciebie miłym. Kiedy innym ludziom przytrafiają się dobre rzeczy, a nie przytrafia się to popaprańcowi, chcą to sabotować, ponieważ są o to bardzo zazdrośni. Chcą zniszczyć szczęście, jakie przynosi sukces. Chcą umniejszyć twoje osiągnięcia i czują się uprawnieni do pieniędzy, które możesz zarobić. Szumowina nie ma podstawowej tożsamości, ale jednocześnie musi być podziwiany i kochany przez wszystkich. Nie obchodzi ich, czy ktoś ciężko pracował, aby zdobyć ten podziw, czy nie. Potrzebują tylko tej zewnętrznej walidacji. Więc kiedy to ty otrzymujesz, a oni nie, oni nie mogą sobie z tym poradzić. Nawet jeśli jesteś lekarzem, który przez całe życie próbował dokształcić się w swoim zawodzie, a on na przykład jest pracownikiem budowlanym, to on czuje się uprawniony do otrzymania nagrody doktora roku, mimo że nie zrobił nic, aby to osiągnąć i nie ma zielonego pojęcia o medycynie. Ich instynkt, gdy nie są w stanie zdobyć uznania, które otrzymujesz, podpowiada, że muszą cię poniżyć, sabotować i zniszczyć. Jeśli kiedykolwiek widziałeś małe dzieci walczące o zabawkę, a jedno z nich psuje tę zabawkę, tak że drugie nie może jej mieć, tutaj mamy dokładnie tę samą sytuację. Sprowadza się to ogólnie do jednego zdania. Jeśli ja nie mogę tego mieć, nikt tego nie powinien mieć. Ich zazdrość i zawiść napędza to. Kiedy toksyk faktycznie coś osiąga, jego szczęście jest ulotne i musi stale robić różne rzeczy, aby udowodnić sobie, że jest najlepszy, najmądrzejszy, najładniejszy, cokolwiek to jest. W ich umysłach wszystko jest ułożone w hierarchię i jeśli w stu procentach przypadków nie są na szczycie tej piramidy, wpadają w panikę. Nie mogą sobie z tym poradzić i wpadają w złość. Proszę cię, nie bądź z kimś, kto nie może być z tobą szczęśliwy tylko dlatego, że jesteś świetny i niesamowity w tym, co robisz. Bądź z kimś, kto cię wspiera i troszczy się o ciebie. Kimś takim nigdy nie będzie osoba z zaburzeniem osobowości wiązki B.